Te trudne zadania zniknęły gdzieś. Niech moje myśli rozwiążą je trudne zadania. Yeah. Zadanie 13 za 6 punktów. W kartezjańskim układzie współrzędnych xy prosta L o równaniu x minus y minus 2 równa się 0. No jest narysowana. Przecina parabolę o równaniu y równa się 4x kwadrat minus 7x plus 1. W punktach A i B odcinek AB jest średnicą okręgu O. To jest średnica. No to już. To jak średnica, to środek tu się pojawi. Punkt C leży na okręgu. Ok, nad prostą L. A kąt BAC jest ostry i ma miarę alfa. Taką, że tangens tego kąta, no dobra, tangens kąta alfa jest równy 1/3. Ok. Oblicz współrzędne punktu C. Oblicz współrzędne punktu C. No dobra, dużo rzeczy się dzieje, natomiast to, co bym tu na pewno od razu na samym starcie narysował, skoro to jest średnica, to na pewno by fajnie było dorysować sobie takie coś, bo jak sobie dorysujemy takie coś, no to tu jest kąt prosty, tak? Bo to jest kąt wpisany, ten kąt to jest kąt wpisany oparty na połowie okręgu. Czyli tam, no ogólnie to jest średnica, nie? Czyli tu mamy trójkąt prostokątny na pewno. Zaraz, a co? Tu jest prosta, jest parabola. No to my możemy te punkty wyznaczyć. Słuchajcie, najpierw plan działania sobie zrobimy w tym zadaniu, zanim będziemy coś tam działać. Czyli tak, mógłbym punkt A i B policzyć. To po pierwsze. No bo to jest przecięcie prostej i paraboli. Nie ma problemu. A co ja mam policzyć? C mam policzyć. Czyli jeżeli jest tangens, czyli to jest ten bok do tego. Tak, tak. Czyli ja bym mógł sobie, jakbym sobie wprowadził niewiadomą, to by było x, x, nie x, dobra, x to może niewdzięczny. No jakieś tam k niech będzie. Czyli ten bok byłby k, a ten by był 3k. No bo wiemy, że to jest kąt ostry na pewno, nie? No to można średnicę w k policzyć. Można średnicę w k policzyć wtedy, tak? No bo z Pitagorasa chociażby. I w ogóle średnicę to możemy policzyć mając A i B. A zaraz, co mamy policzyć? Współrzędne C. Aha, no moment, bo ja tu sobie liczę długości boków. Dobra, moment. A po co nam to? Po co nam by to było potrzebne? Mając A i B, to można by było poprowadzić prostą. No moment, zastanówmy się, jak to ogarnąć. No A i B na pewno nam się przyda. Dobra, C, ja sobie zaznaczę, bo ja cały czas tak patrzę i nie wiem, co mam policzyć. Okej. No trzeba by tak, no jakieś dwa równania prosto na punkt C. No w sensie można by równanie okręgu opanować, bo jak będziemy mieli to, środek, to promień też policzymy, no bo ten punkt leży na okręgu. Nie wiem, co tam piszecie jeszcze, zaraz będę patrzeć. Na początku póki co próbuję sam. <laughs> Raczej się powinno udać. Czyli równanie okręgu można by było wyznaczyć, na pewno. Czyli jak będę miał A i B, no to w gruncie rzeczy policzę sobie S i promień. Czyli ogólnie równanie okręgu. I to będzie pierwsze równanie.
No i drugie równanie na punkt C trzeba by jakieś machnąć. Te kąty proste i to K, co ja tu wymyśliłem. Co ja tu wymyśliłem? No można by było po prostu... Aha, tylko to dwie rzeczy wyjdą wtedy. Dwa rozwiązania wyjdą. No bo można by napisać na przykład równanie okręgu, czy innymi słowy długość odcinka, tak? CB i wtedy jakby od C do B to taki okrąg drugi by można było utworzyć. Tylko wtedy dwa punkty nam wyjdą. Dwa punkty nam wyjdą, więc trzeba będzie jeden punkt wyrzucić, ten co jest niżej prostej. Na przykład tak. Na przykład tak to by można było zrobić. Albo. No to jest jakiś plan, ale jeszcze się pozastanawiam chwilę. Nie wiem, coś tam piszecie? Układ równań paraboli i prostej. A, no to A i B, no to policzymy. Dobra, nie patrzę póki co, co piszecie, kminię sam. Dobra, no to można by było tak zrobić. Czyli, że no tak, ta prosta rzeczywiście ma tu 45 stopni, czyli kąt nachylenia tej prostej naszej tej to będzie 45 plus alfa. I tu z sumy, z tangensa sumy można by było wyznaczyć współczynnik A tej prostej i przechodzący przez punkt A i jest prosta. No tylko tu tam mamy więcej rachunków, a tu będzie po prostu większy układ. No może ciutkę szybciej to będzie w sumie. Ciutkę szybciej to będzie. Nie wiem, jak chcecie, to tak możemy policzyć. Ale nie wpadłbym chyba na to, powiem szczerze. Tak teraz jak myślę. To dość nietypowa sprawa. Dobra, nie wpadłbym, więc policzymy sobie tymi okręgami. Dobra? Tak sobie zrobimy, najwyżej zobaczymy tym drugim sposobem jeszcze. No dobra, to wy nie wiecie, o co mi chodzi. Dobra, no znaczy no w sumie z tangensa, tak, w sumie też z tangensa skorzystam. Dobra, zrobimy tak, jak myślałem. Dobra, liczymy punkt A i B. Czyli w takim razie, żeby wyznaczyć punkt A i B, no to wrzucamy w układ. Y równa się 4x kwadrat minus 7x dodać 1 i tamto coś. X minus y minus 2 równe 0. Dobra, no to co? Jakoś tutaj jedno w drugie, jedno w drugie. No to tu y chyba wstawimy, czyli będzie tak, x minus 4x kwadrat dodać 7x minus 1 minus 2 równe 0. Tu jest minus, zgubiłbym minusa. No, minus 48. Czyli co? 16, tak? Wychodzi 16, czyli pierwiastek z delty wychodzi 4. No dobra, czyli tak, x1 minus 8, minus 4 przez minus 8. Minus 12 na minus 8, minus 12 na minus 8, no to się skróci, to będzie na 4, na 4 to tu 3, tu 2, czyli 3 drugie wychodzi. Ok. W ogóle to sobie dokręćmy, że ta prosta to jakaś straszna tragedia. Y równa się x minus 2 tak naprawdę. To od razu możemy y1 tu policzyć. Czyli y1 to będzie 3 drugie minus 2, czyli minus 1 druga.
Dobra. No i x2 to będzie minus 8 plus 4 na minus 8. Minus 4 na minus 8, 1 druga. No to y2, 1 druga minus 2. Czyli minus 3 drugie. Okej, no czy my jesteśmy w stanie stwierdzić, który to który? B jest 3 drugie minus 1 druga, a punkt A jest 1 druga i minus 3 drugie. No dobra. I teraz ja miałem plan taki, żeby policzyć długość AB i z Pitagorasa można ogarnąć długość K wtedy. I wtedy ten drugi okrąg można, bo to będzie promień, ten K będzie promieniem, nie? Tak by można było to ogarnąć. No tak zrobimy sobie. Ale z tym tangensem spoko też. Okej, no to co? Długość odcinka AB. Długość odcinka AB będzie równa pierwiastek. Od B będziemy A odejmować, czyli tak, 3 drugie minus 1 druga do kwadratu dodać. Minus 1 druga dodać 3 drugie do kwadratu. Równa się, równa się. No to co? To jest 1, 1 dodać 1. No to pierwiastek... Co? Czy to możliwe? Aha, bo to jest 1 tutaj. A to może być tak. To może być pierwiastek z 2. No dobra, ma sens. Może to być pierwiastek z 2. Dobrze. No i teraz o co mi chodziło? Chodziło mi o to, że no AB wiemy z drugiej strony, że 3k kwadrat średnica, czyli 3k kwadrat dodać k kwadrat jest równe nasze AB kwadrat. Czyli z tego wynika, że 9k kwadrat plus k kwadrat równa się, w sumie skorzystałem z tangensa, tylko w trochę bardziej zawiły sposób, czyli 10k kwadrat równa się AB kwadrat. No i tam wiemy, że AB jest pierwiastkiem z 2, czyli 10k kwadrat równa się pierwiastek z 2 do kwadratu, czyli 10k kwadrat równa się 2. No to dzielimy na 10, czyli k kwadrat będzie równe 1 piąta. Czyli k będzie pierwiastkiem z 5 przez 5, no bo to jest oczywiście długość. K musi być dodatnie. No i tym sposobem wiem, że tu jest k. Czyli ja mogę sobie napisać teraz na przykład, no czy równanie okręgu, czy długość odcinka, to nie ma znaczenia, tak? Tym sposobem mogę sobie to taki okrąg ogarnąć, jakiś tam O2. O2. O. Tak, no to ogarnijmy ten okrąg, czyli nasze O2. No to co? On ma takie x minus współrzędna punktu B, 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 B to jest tutaj. Tu jest nasze B, tu jest nasze A. No to x minus 3 drugie do kwadratu dodać y minus współrzędna y, czyli dodać 1 druga do kwadratu i to jest równe k kwadrat, czyli 1 25.
O, to to i co jeszcze? A, jeszcze środka potrzebujemy i promienia tego, o, po prostu okręgu, tak? W tym zadaniu. Czyli tak, promień tego okręgu to będzie AB na 2, bo to średnica na 2, czyli pierwiastek z 2 na 2. Nie mamy jeszcze środka, do środek policzmy sobie tutaj, to będzie tak. 3 drugie plus 1 druga na 2 i minus 1 druga minus 3 drugie na 2. Środek naszego okręgu 4 drugie, tu mamy 4 drugie, czyli 2, 2 na 2 to będzie no 1, no to nawet widać. Ok, 1, tak, na rysunku się nawet zgadza. To tak wygląda, że to może być jedynką. Dobra, ok. I tu mamy minus 4 drugie, czyli minus 2 na 2, czyli minus 1. No dobrze, to to mamy. No to możemy sobie zapisać równanie tego okręgu O, o które nam tu chodziło, czyli to będzie tak, x minus 1 do kwadratu, dodać y, dodać 1 do kwadratu, <clears throat> równa się ten promień do kwadratu, to 2 czwarte, 1 druga. Cyk. No i to z tym trzeba w układ złapać. No może z tym tangensem szybciej, no, ale mówię, no nie wiem, czy ja bym chyba tak łatwo nie wpadł na ten pomysł, więc robię takim sposobem, na jaki bym sam wpadł. Plus coś takiego równa się 1/25. No dobrze, no i ten układzik trzeba tu będzie jeszcze policzyć i będzie koniec zadania, tylko jedną odpowiedź trzeba będzie wykluczyć. No dobrze, no to tak, x kwadrat minus, tak, bo to tak chyba trzeba zrobić, tak, x kwadrat minus 2x plus 1, dodać y kwadrat, dodać 2y, dodać 1, równa się 1 druga, a tu będzie x kwadrat minus 3x, dodać 9 czwartych, dodać y kwadrat, dodać y, dodać 1 czwarta równa się 1 25. Na pewno i lecimy, odejmujemy to stronami, bo to zawsze jak macie układ dwóch okręgów, w sensie dwóch równań, no to o, te kwadraty się nam zniosą i tyle w temacie. Tylko odejmujemy, żeby się tu nie machnąć teraz. Dobra, to tak, minus 2x minus, czyli plus 3x, czyli będzie x. 2y minus y to będzie y na plusie, plus y. To mamy już załatwione niewiadome. I teraz te liczby. Dobra, na spokojnie, dodać 2, bo tu mamy na górze 2. I jeszcze to przerzucę od razu jedną drugą stąd na tą stronę. I teraz tak, 9 czwartych dodać 1 czwarta to jest 10 czwartych, czyli 5 drugich i odejmujemy, czyli będzie minus 5 drugich. I to, bo na tą to by było na minusie, ale odejmujemy, więc będzie z powrotem na plusie. No dobra, takie coś mi tu wyszło, chyba dobrze. Promień O2 nie jest 1 piąta. A co ja zrobiłem?
A, dobra. Moment, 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 moment. Gdzieś się machnąłem. Gdzieś się machnąłem. K, pierwiastek z 5. No tak, to będzie 1 piąta, nie 1 25. Mamy to. Mamy złapany znowu. No dobra, 1 piąta. Okej. No to poprawiamy. Czyli tu będzie 1 piąta i tu też będzie 1 piąta. I w takim razie tu też będzie 1, tu też będzie 1 piąta. O, dobra. No dobra. Tak będzie? Będzie ok. Będzie ok chyba. Ok. No dobra. No to tak. X plus Y to jest minus 6 drugich, czyli minus 3. 2 minus 3 to będzie minus 1. Dodać 1 piąta równa się 0. No to trzeba by to z tego wyznaczyć, albo jedno, albo drugie. No to tak, zróbmy sobie co? Za y, czyli y to będzie minus x i tu jest minus 5 plus 1, czyli minus 4 piąte po tej stronie. Minus 4 piąte to plus 4 piąte. No i to trzeba wrzucić do jakiegoś równania okręgu chyba, tak? Bo tu inaczej to się chyba inaczej to tego nie zrobimy. Trzeba troszkę zmniejszyć to, bo się znowu nie zmieszczę. No dobrze, dobrze, dobrze. No to co? No to wrzućmy to do którego? No tam chyba bez ułamków w sumie średnio, żadna różnica. Czyli wrzućmy to tutaj. Tylko tam to już wykonałem, to można też wykorzystać w sumie, no właśnie, jakbyśmy to wykorzystali. Dobra, ja to przepiszę tutaj. Do kwadratu 1 druga. No dobrze, no to wrzucamy i liczymy, czyli tak. X kwadrat minus 2x plus 1 plus, i tutaj ten y plus 1 sobie z boku zrobię, czyli to będzie minus x plus 4 piąte plus 1. Czyli to będzie równe minus x plus 9 piątych, czyli ogólnie to będzie 9 piątych minus x. Czyli tu ogólnie będę miał 9 piątych minus x po wstawieniu. No i to do kwadratu, no to tak, 81 25 minus 18 piątych x, dodać x kwadrat, ok, minus 1 druga równa się 0. Dobra, mamy równanie kwadratowe i kończymy powoli to zadanie. Mamy 2x kwadrat. Ojej. No dobra, no dobra, dobra. Tu jest jakby minus 10 piątych, tak? Czyli mamy minus 28 piątych x. No dobra. I tak, bo tu xy, tu xy i tu mamy liczbę, liczbę, liczbę. No to mamy jedną drugą, dodać 81 25. No dobra, no to tu wspólny mianownik, tak? No to będzie 50. Tak sobie zrobimy. Czyli 25 plus 162. No może i ten tangens był dobrym pomysłem, bo chyba mniej obliczeń by tam było, co?
Czy ktoś robił z was tym tangensem? No ktoś robił, bo ktoś zaproponował ten pomysł. W porównaniu do poprzednich lat, jak oceniasz trudność? Nie wiem, jeszcze nie skończyłem, <laughs> ale już się machnąłem z 3 razy. Spoko, no pogadamy później, jak już zrobimy to zadanie. Już mi się, jakby widzicie, już mi energia spadła. Dobra. 25 plus 162 to jest 187 50. Dobrze, to jest na plusie. Dodać 187. Nie podobają mi się te wyniki. No ale trudno, mnożymy przez 50. 100x kwadrat. Tak? No nie podobają mi się te wyniki, wam powiem trochę. No ale doliczmy, czyli tu razy 10, czyli minus 280x. Dodać 187. No co tu się wyda... Co? I to się... I co, to się w ogóle nie podzieli <laughs> przez nic, tak? Czy się podzieli? Nie, nie podzieli się. No dobra. No to lecimy z tym koksem. <laughs> No dobrze, to spróbujemy tak. 280 do kwadratu. Ja to na wszelki wypadek zapiszę. To będzie minus. To wrzucamy sobie tu w pamięć 400 razy 187. 7, 4, 8, 0, 0. No dobrze. No to 3600. Okej, to chyba dobrze. Niepewność mnie tutaj niestety przez chwilę dopadła. Pierwiastek z tego to będzie 60, tak? 36 i 2 zera. No dobra, no to x1. 280 minus 60 przez 200. No to 220 dwusetnych. No to to jest 11, 11 dziesiątych. No dobra, zostawimy sobie miejsce i x2 to jest 280 plus 60 przez 200. No to mamy 340 na 200. No to będzie ile? 17 dziesiątych. Mhm. Czy na podstawie samych x'ów możemy stwierdzić, który to jest punkt? Jak to tam wyszło? Wyszło 11 dziesiątych, czy 1, 1, 1, 7. 1, 1, 1, 7. 1, 1, 1, 7. No to widać, że to 1, 1. A czemu nie 1, 7? Jak to tutaj teraz ładnie zapisać, czemu nie ten? Bo widać. <laughs> Bo widać na rysunku, że to nie ten. Nie no, trzeba by tu jakoś tu argumentować szybciutko. Możemy policzyć wartość funkcji, wartość tej prostej dla tego samego x-a. I ten y tej prostej, tak? O, to jest, myślę, idealnie, bo oni napisali, że to ma być, C ma być nad prostą L, czyli wartość dla tego samego x-a punktu C musi być większa, tak? Tego punktu musi być większa niż adekwatna wartość na tej prostej, tak? Jakbyśmy sobie tego samego x-a wzięli. No to chyba tak, chyba najłatwiej. A ta prosta to było x minus 2.
No, aha, wartość, ale to y musimy doliczyć. Dobra, no to doliczmy i tak te y najpierw. No dobra, no to tu najpierw od razu w parze. Dobra, tu może zrobimy y1 równa się z czego? Z tego. To będzie minus 11 dziesiątych plus 4 piąte, czyli 8 dziesiątych, czyli tu wychodzi to równe minus 3 dziesiąte. A y2, tak stąd, minus 17 dziesiątych plus 8 dziesiątych, to będzie minus, Boże, minus 9, minus 9 dziesiątych. I tamta prosta, my tu mieliśmy jakąś funkcję, chyba ta parabola była f-em, tak? W tym zadaniu? Nie, tu nic nie było f-em. No to załóżmy, że to jest f, no chodź tu, nie ten kolor. To jest f od x, tak? Ta prosta L. Prosta L jest f od x. Tak sobie zrobimy. No i końcówka w tym zadaniu. Prosta L to jest f od x równa się, jak to tam było? <laughs> No tutaj urok, na tablecie trochę niewygodnie. Macie kartki jedno obok drugiego, to jest trochę wygodniej. X minus 2. No dobrze. F od x równa się x minus 2. Cyk. No dobrze, no to policzymy teraz, czyli wartość od 11 dziesiątych to będzie 11 dziesiątych minus 20 dziesiątych, czyli to będzie minus 9 dziesiątych. I minus 9 dziesiątych jest mniejsze niż minus 3 dziesiąte. Tak? To tutaj. Czyli wartość dla prostej jest mniejsza, czyli punkt jest powyżej. No ale załóżmy też sprawdźmy drugą opcję, czyli f od 17 dziesiątych. O, czyli 17 dziesiątych minus 20 dziesiątych to będzie minus 3 dziesiąte, a to już jest większe niż minus 9 dziesiątych, tak? Ja tu napiszę, to jest równe y1, to było równe y2. A ponieważ punkt C miał być jaki? Nad prostą L, czyli wartość tego y ma być większa niż tego, co nam wyszła, tak? O, znowu już mi się... Dobra, no już się tu chyba gdzieś zmieścimy na koniec w tym zadaniu, mam nadzieję. Cyk. Y1 równy minus 3 dziesiąte jest większy niż minus 9 dziesiątych, to punkt C ma współrzędne. I co? To będzie 11, nie 11, dobrze, 11 dziesiątych i minus 3 dziesiąte. Cyk. Koniec. Chyba koniec. Uff. Uff, uff, uff. No dobra, chyba skończyliśmy tą maturę, powiem szczerze. <laughs> Zmieściliśmy się? No kurczę, ledwo. <laughs> 2 minuty zostały. Nie, no dobra, no jakbym tam nie gadał więcej rzeczy, to może by było jeszcze z kilka minut by było tutaj do ogarnięcia. No myślę, że z tangensa rzeczywiście to zadanie było przyjemniejsze, nie? To od razu wam powiem. No ja bym nie wpadł, więc robiłem tym, na co bym wpadł. Natomiast no tutaj się w te rzeczy tutaj można było zagrzebać. Ewentualnie jak bardzo chcecie, to możemy sobie z tego tangensa to jeszcze raz spróbować zrobić.
To napiszcie, czy byście chcieli. Czy dużo nas osób ogląda <laughs> jeszcze? 200 osób. To napiszcie, czy byście chcieli, czy nie. Jak oceniasz maturę? Maturę oceniam na poziom średni. Tak mi się wydaje. Były zadania bardzo proste, były zadania średnie i były zadania ciekawsze. O, tak bym powiedział. To było zadanie ciekawsze, wydaje mi się, no bo tutaj albo się wpadło, albo się mieliło tak, jak ja to mieliłem. Coś za coś. Coś za coś. Dowód był przyjemny. To pierwsze zadanie mnie totalnie wykrzaczyło, nie wiedziałem, co się dzieje, nie mogłem się skupić w ogóle jeszcze. Z tymi, co tam było? Z tym ciągiem geometrycznym. Ale było też do opanowania, za 2 punkty było. W 2022 czy była łatwiejsza? Wiecie co, tam była optymalizacja z pierwiastkiem, to nie każdy sobie poradził, bo trzeba było zrobić sobie funkcję podpierwiastkową jako pomocniczą, a to chyba była pierwsza matura majowa, w której w ogóle to się pojawiło. Co prawda ja o tym mówiłem gdzieś tam, jak robiłem materiał o optymalizacji, bo to częsty taki patent, żeby się nie bawić. Ale tutaj ta optymalizacja była całkiem przyjemna. Dawaj jeszcze raz tangensa, tak? Chcecie z tangensa to zadanie. No dobra, to robimy tak. Tangens, spróbujemy z tangensa, zobaczymy, jaka różnica tu jest, tylko mi się rozdzielczość rozjechała, tu już widzę. Dobra, no to z tangensa jak to zrobić, tak? No tu był pomysł, ktoś tam wpadł na ten pomysł. To nie byłem ja, od razu powiedzmy sobie szczerze, ale pomysł wydaje się całkiem obiecujący. Pomysł był taki, że wiemy, że tu jest 45 stopni, a tu byśmy sobie zrobili prostą jakąś, tak? Tu byśmy sobie prostą zrobili AC, tak? Tą prostą AC byśmy sobie zrobili. No i wiemy, że jakbyśmy sobie tutaj napisali, to jakaś prosta K niech będzie. Y równa się AX plus B. Aha, dobra, wiem, co się stało, bo mi się rozdzielczość rozjechała. No dobrze. No to w takiej sytuacji wiemy, że A tej prostej K to jest tangens kąta alfa plus 45 stopni. Tak? No bo współczynnik A to jest tangens nachylenia prostej, czyli to jest jakby ten kąt, ale ten kąt jest taki sam jak ten kąt, nie? No bo to będą kąty odpowiadające, tak? Bo tu mamy równoległą, tu równoległą. No to trzeba by to A policzyć jako suma, tak, tangensów, tylko bo oni nam dali tangens tego kąta. No to suma, nie pamiętam wzoru na tangens sumy, natomiast zaraz sobie odpalimy. Gdzieś tu była ta trygonometria. Tangens sumy, okej, no to taka też zabawa tu będzie trochę na tangensach. Czyli to jest tak, tangens alfy, dodać tangens 45 stopni, ale na pewno lepsza, znaczy będzie szybciej na pewno. No. 1 minus tangens alfa razy tangens bety. Opowiem wam szczerze, że nie, no może gdzieś kiedyś jakoś raz się zdarzyło, że można było z tego wzoru skorzystać, natomiast no jest to raczej wyjątek, jest to raczej rzecz mało spotykana, więc no pod tym względem to zadanie było rzeczywiście, jak się zauważyło, to super.
No i to A trzeba tu policzyć teraz, no. To A trzeba tu policzyć teraz, a przecież wiemy, że tangens alfy jest równy 1 trzecia, czyli to będzie tak, 1 trzecia dodać. O Jezus. Tangens 45 to jest przecież 1, tak? To będzie 1 minus 1 trzecia, a, bo ja tu betę napisałem, tu oczywiście jest 45 stopni, razy 1, czyli tu będzie 4 trzecie przez 1 minus 1 trzecia, czyli przez 2 trzecie, czyli nasz współczynnik A to będzie 4 trzecie razy 3 drugie, czyli 2. I mamy 2 i teraz wystarczy wstawić współrzędne punktu A, który przechodzi przez to i mamy B. No to może tutaj, czyli prosta K to ma równanie Y równa się 2x plus B i wrzucamy tutaj współrzędne punktu A. A mamy tutaj, czyli minus 3 drugie, może inaczej, minus 3 drugie to będzie 2 razy 1 druga dodać B. No to z tego wynika, że B będzie równe. Tu będzie 1, czyli na drugą minus 2 drugie, minus 5 drugich. No dobra, no dobra. A co ja wywaliłem tamten okrąg? Nie, jest. Dobra, na górze jest. No to nasza prosta K to ma równanie po prostu 2x minus 5 drugich. No i to teraz łapiemy z tym okręgiem, tak? No bo ten punkt jest przecięciem się tego okręgu i tej prostej. A tu też dwa punkty tu wyjdą, tak? Tylko jeden punkt się pokryje z punktem A. Tak? To też powinno nam wyjść wtedy. No ale to łatwiej będzie odrzucić w sumie, bo będzie widać, że to jest to samo. No dobra. No to tak. X minus 1 do kwadratu, dodać y, dodać 1 do kwadratu, równe 1 druga. No i trzeba ten układ policzyć. Czyli tak, x kwadrat minus 2x dodać 1. No i tu znowu zrobimy myk, że ja to sobie gdzieś tu z boku ogarnę. Y dodać 1 to będzie 2x minus 5 drugich. 2x minus 5 drugich dodać 1, czyli tu będzie 2x minus 3 drugie. Czyli tu jest jakby 2x minus 3 drugie. I to już do kwadratu możemy lecieć, czyli tak, będzie dodać 4x kwadrat minus te dwójki, 2x z dwójką to ten, czyli minus 6. Minus 6x plus 9 czwartych. No co ja tutaj, to równa się miało być. Równa się 1 druga. No to też jakieś kwadraty tu będą w sumie, wiecie? No tylko nie takie duże. Chyba. No to tutaj mamy tak. Tu są 4 czwarte, tu są 2 czwarte. Tu mamy 13, 13 czwartych, 13 minus 2, 11 czwartych na plusie.
Dodać 11 czwartych równa się 0. No dobra, no to razy 4 bym proponował, chyba. Nie, nie trzeba. Nie, nie trzeba, bo w delcie jest 4AC, to akurat z czwórką się nam to poskraca. No to delta 64 minus 4 razy 5 razy 11 czwartych. No to to, co mówiłem, to sobie siup zrobi. 64 minus 55 to będzie 9, czyli tu delta wychodzi 9. No przyjemniejsze rachunki, to na pewno, bo to już koniec rachunków, nie? Czyli x1 wychodzi 8 minus 3 przez 10 i 5 dziesiątych, czyli 1 druga, a x2 wychodzi 8 plus 3 na 10, czyli 11 dziesiątych. No i to jest x punktu też A, nie? Tak. Więc to jest równe XA, więc to może i być XC. No i tam doliczamy i tego Y, na przykład stąd, czyli Y punktu C, 2 razy 11 dziesiątych. Minus, minus, minus zaraz, od razu, na wspólny. To będzie dziesiątych, tak? Czyli razy 5, minus 25 dziesiątych, 22 dziesiąte, minus 25 dziesiątych, minus 3 dziesiąte mi to wychodzi. Czyli C ma współrzędne 11 dziesiątych i minus 3 dziesiąte. Czy wyszło to samo? Zaraz sprawdzimy, co mi tam wcześniej wyszło. 11 dziesiątych minus 3 dziesiąte. No to samo. Także tak to można było zrobić z tangensa. Ale spoko, szanuję za wpadnięcie na ten pomysł, nie? Jak coś.